Za dnia tak samo jak po nocach. Dobrze, że je zobaczyć mogę. Iskierki szczęścia w twoich oczach. One mi rozjaśniają drogę wśród zwątpień życia, jak i pragnień, błyszczą mi tu na każdym kroku. One są szczęściem także dla mnie. Bez nich bym błądził w nocy mroku. Są zawsze w każdej mej potrzebie, śledzą mą każdą myśl i gest. Dwie gwiazdki szczęścia na twym niebie, co też i moim niebem jest. Przy nich jest zawsze w sercu jasno i każdy życia dzień mniej boli. Niech świecą, nigdy już nie zgasną. Ten wiersz im na to nie pozwoli.